Hej!
Cześć. A wiesz, że mnie nie było ostatnio?
<laughs> No tak, zdążyłam zauważyć. Ale patrzcie i czy będzie słychać ten dźwięk w tle?
Mogę włączyć papugi w tle.
To niech będzie to słychać, bo tam słychać papugi i po prostu to ujęcie jest czaderskie!
Tak, bo byłem w Barcelonie na konferencji Samsunga. Oglądałem pralki, ale o tym będzie w następnym filmie, prawda?
Tak, bo ten film za to to właśnie ujęcie z Barcelony, a tutaj jedziesz gdzieś nocą.
Tak. Jadę, <laughs> tak. E, no właśnie, zwróćcie uwagę na mój ubiór. Zwróćcie uwagę na mój ubiór.
Tak, wiem, wysyłałeś mi dużo zdjęć z tego, jak jesteś ubrany, kiedy ja chodziłam w czapce, szaliku i kapturze.
To jest gdzieś e, o północy.
Tak, Michał chodzi tylko w takiej cienkiej, wiosennej kurtce, bez szalika, bez czapki!
Tak. Najmniejsza pasta do zębów świata. Nie mogłem się oprzeć.
Tak.
Zawsze mnie cieszą te hotelowe drobiazgi.
I krajobraz bez smogu.
Zdecydowanie powietrze pachniało wspaniale. No i <laughs> tak, część dnia no, spędziłem na tej konferencji.
O, nagranie z windy. <laughs>
To było Samsung European Forum, gdzie właśnie były różne takie gadżety, ale, ale mówię ci, jakie widziałem odkurzacze, to naprawdę potem.
Ale przywiozłeś jakiś.
Nie.
<laughs> A papugę przywiozłeś?
No, nie, chyba, chyba nie. <laughs> Chyba żadna nie wskoczyła.
<laughs> O, to chyba właśnie to ujęcie z tego, um, z tych targów.
Tak. No, przejdźmy do jedzenia może, co?
Gdzie to jedzenie?
Zaraz szukam go. O, idę w kierunku jedzenia.
<laughs> Yeah!
Rambla.
Ojejku, jak ja uwielbiam ten targ. To jest po prostu cudowny.
Tak, tak, bardzo turystyczny, ale co z tego? I tak fajny.
I tak fajny, bo tam jest dużo pysznych rzeczy, które można kupić. I Michał, ja już wiem, co on zaraz będzie jadł.
Y, tak, zbliżamy się, tam stoi pan i ten pan ma ostrygi i potrafi o nich pięknie opowiadać i każda, którą mi zaserwował, była inna. Jedna była zielona, ale to dlatego, że taka była, nie dlatego, że się zepsuła.
To jest w ogóle ciekawe, że ostrygi właśnie mają, y, mogą być różne.
Tak, i można gryźć. To za każdym razem powtarzam, można gryźć.
Tak, bo ja też zawsze myślałam, że tylko przełykać, ale...
Ten pan mi mówił, można gryźć. Gryź, Michale, gryź, gryź, niam, niam, niam.
No i to są ostrygi. Swoją drogą próbowaliście, jedliście, dajcie znać. A to kokos w ogóle...
Obowiązkowa nasza przekąska, jak jesteśmy na południu. A tutaj takie prawie że tapasy, bo jak mi mówiono, to Kamil, nasz opiekun w Barcelonie, opowiadał, że tapasy w kraju Basków to nie bardzo.
Ale za to wyglądają bardzo uroczo tutaj na tym talerzu. I szczerze zazdrościłam Michałowi tych małych kanapeczek.
Tak.
Można tak nazwać kanapeczki w tym przypadku?
Fajnie się płaciło, bo potem podliczana była liczba wykałaczek, która została i płaciło się za każdą wykałaczkę.
Ach, a to jest mój ulubiony plac z palmami.
Ja nigdy nie pamiętam, jak on się nazywa.
Ja też przepraszam, nie pamiętam, ale uwielbiam go i oczywiście...
Plazas de Palmos.
<laughs> I to była jakaś osiemnasta, dziewiętnasta, osiemnasta, co?
Te, to, tak, no nie siedemnasta, no zwykły zimowy obrazek.
Ha, ha, ha.
Tam, o, tam kiedyś jechaliśmy tam.
<laughs> No i jechaliśmy tą kolejką, tam gdzie Michał pokazuje palcem, tam jest taka kolejka, e, tak.
Tak. Na plażę. A, ech, przecież miałem czapkę raz, ale szedłem szukać lodów, tylko już były zamknięte.
Miałeś czapkę! <laughs>
<laughs> To jest, to jest na, na, na Barcelonecie.
Tam jest y, po prawej morze.
Może. To, ale już uciekamy.
No i...
Dużo jadłem po drodze, no ale tego nie nagrywałem, bo byłem zajęty pałaszowaniem wszystkiego.
Oj, samolot.
No szybko, tylko jeden dzień byłem. Podobno.
No, tak jeden plus wieczór.
Plus wieczór. Fajnie było?
No, mi się bardzo podobało. <laughs> Twój film, pa!
<laughs>